Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Słuchajcie, zaczynamy Team of the Year już całe, na poważnie, ponieważ ostatnie dni oczywiście były dostępne po trzy sześć kart y, w paczkach przez dwa trzy dni. E, teraz wszystkie karty plus dwunasty zawodnik, jakim jest Ronaldo i e, Pope dziewięćdziesiąt pięć, e, obaj mają taki overall. I kilka kart oczywiście z wyróżnieniem, jakim jest Vinicius, jest Valverde, jest Alexander Arnold, jest bodajże jeszcze Salah, jest naprawdę kilka fajnych kart do trafienia w paczkach, więc mam nadzieję, że chociaż jakąś jedną fajną dzisiaj uda się trafić. Na to ty raczej nie liczę, bo to jest naprawdę graniczy z cudem. Na dzisiaj mam naprawdę dużo paczek przygotowanych, około chyba sześćdziesięciu. I słuchajcie, ten odcinek nagrywam po raz drugi tak naprawdę, ponieważ niestety nie trafiłem w większości nic, a otworzyłem ponad czterdzieści paczek. I to są tak naprawdę te najlepsze trafy, które miałem. Jak widzicie, Sane i do tego jeszcze był player pick z ikoną osiemdziesiąt osiem, który za chwilkę sobie drugi zrobimy. I w pierwszym był Laudrup. Poza tym po prostu nie trafiłem nic przez ponad czterdzieści paczek, więc po prostu uznałem, że nagram to od nowa, gdy wszystkie karty będą dostępne w paczkach i mam nadzieję, że dzisiaj będzie troszeczkę lepiej i uda się coś e, trafić. E, Bruno Fernandesa jeszcze miałem w duplikacie, więc wymieniłem go sobie na paczkę z dwudziestoma siedmioma kartami, więc jeżeli wy macie jakieś pojedyncze duplikaty, to naprawdę polecam wam sobie je tutaj wymieniać, jeżeli nie macie jakiegoś innego S B C do zrobienia, czy to właśnie o ikonę, czy jakiegoś zawodnika, którego aktualnie robicie. Mnóstwo ulepszeń, osiemdziesiąt pięć plus linia defensywy. To wam odradzam, to jest chyba jedno z gorszych S B C, jakie jest w tej edycji. Oczywiście player picki na kolejny odcinek, postaram się player picków zrobić więcej na dzisiaj. Myślę, że skupimy się na tych większych paczkach i paczka dwudziestu zawodników osiemdziesiąt dwa plus i to też dobrze, że teraz zobaczyłem, bo kończy się za godzinę, to można robić codziennie. I oczywiście to, na czym się skupimy w kolejnym odcinku, czyli upgrade'y ligowe, Premier League, Liga Hiszpańska i Liga Francuska. Myślę, że na tych trzech najbardziej się skupimy. Myślę, że ponad sto na pewno w kolejnym odcinku otworzymy. Myślę, że tyle chyba, jeżeli chodzi o omówienia wszystkich S B C, a jeżeli chodzi o zadania sezonowe, tutaj chyba pojawiło się jedno z draftem i chyba tyle, szczerze mówiąc, nie ma nic jakiegoś fajnego. Codzienne po prostu logowanie jest codzienna rozgrywka, to co było od kilku tygodni już, że trzy mecze dziennie i paczki po prostu dostajemy za to, więc nie ma nic nowego. Także co, słuchajcie, przechodzimy chyba do najlepszego i największego pack openingu w tej edycji E A F C. Jak widzicie, paczki naprawdę są fantastyczne, więc myślę, że zaczniemy od jakiejś lepszej. Trzech zawodników osiemdziesiąt siedem plus, a reszta już tylko w te, których coś będzie. Myślę, że jak nie będzie jakiejś lepszej karty. Zaczynamy! Czy to jest Toty? Francja! Środkowy napastnik, to jest podwójny walkout, to jest Benzema. Czy to jest Toty, czy to jest wyróżnienie? Niestety tylko wyróżnienie. Ederson, ale zaczynamy po prostu fantastycznie. Dwie karty dziewięćdziesiąt i już w pierwszej paczce e, karta e, wyróżnienia Toty. I tego Benzema wrzucamy do player picka i player picka z ikoną sobie od razu e, otworzymy. I dobra, Benzema wrzucamy tutaj, naprawdę bardzo dziwne uczucie w końcu zobaczyć e, niebieską e, flarę czy kreskę, jakkolwiek to się nazywa. E, naprawdę otworzyłem ponad, myślę, dwieście, może blisko trzystu paczek od początku Team of the Year e, i po raz pierwszy się to stało. Oczywiście nie były to toty, ale w końcu był kolor niebieski. Zobaczmy, co będzie w player picku z ikoną osiemdziesiąt osiem plus. Czy będzie coś grywalnego? Mam nadzieję, że tak. Otwieramy.
I Cantona. No chyba, szczerze mówiąc, yy, najlepsza ikona w tym roku. Chociaż nie, George Best może był lepszy. Yy, Cantona myślę, że jakieś trzysta czterysta tysięcy może dalej jest wart. Około czterystu, więc całkiem, całkiem okej traf. Dobra, wracamy do paczek. Teraz dziesięć zawodników osiemdziesiąt trzy plus. Tutaj już bez karty niebieskiej. Środkowy pomocnik z Hiszpanii. To będzie Parejo czy podwójny walkout? Tak jest. Co będzie obok? Martinez. Ok, kolejna paczka. dziesięć zawodników osiemdziesiąt trzy plus. Chorwacja, środkowy pomocnik i trafiam Modricia po raz e, chyba dziesiąty już e, w tym tygodniu. Dobra, słuchajcie, otwieram już chyba, nie wiem, szóstą, e, może siódmą paczkę dziesięć zawodników osiemdziesiąt trzy plus i naprawdę już za bardzo nie mam co robić z kartami osiemdziesiąt trzy i osiemdziesiąt cztery. E, tym razem jest Martinez, będzie to duplikat e, i naprawdę nie ma żadnego S B C, gdzie można je wrzucić. Jedyne, które można, to jest chyba to z player pickiem Informa. I kolejna paczka dziesięć zawodników osiemdziesiąt trzy plus. Chorwacja, środkowy pomocnik i Modric po raz kolejny. I dobra, słuchajcie, z kolejnej paczki z duplikatów e, zrobiłem kolejnego player picka, tym razem jest to karta jakaś specjalna z piłkarskiej dynastii, Team of the Group Stage, więc zobaczmy, co będzie e, tutaj. Czy coś grywalnego? E, Rabiot nie jest chyba najgorszy, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy jest dalej coś wart. Szczerze mówiąc, wątpię. No właśnie, około trzydziestu tysięcy. Okej, słuchajcie, paczki wymienne mi się pojawiły za fut Champions. Chyba jest ich pięć albo sześć z ostatnich dwóch albo trzech tygodni, więc e, otworzymy sobie te, bo naprawdę nie ma żadnego S B C, które mógłbym teraz zrobić, a nie chcę quicksellować osiem cztery, osiem pięć kar i tak dalej, bo to po prostu nie ma sensu. E, Poczekam jeden czy dwa dni więcej z wypuszczeniem tego odcinka i po prostu poczekam na jakieś S B C o ikonę, czy może jakieś powtarzalne będzie z player pickami osiemdziesiąt pięć plus, czy coś w tym stylu, na to liczę bardzo, e, więc otworzymy wszystkie te wymienne, które tutaj będę miał. I na koniec tworzymy jakąś największą paczkę tych dwudziestu zawodników osiemdziesiąt dwa plus, albo tą z dwudziestu zawodników osiemdziesiąt cztery plus, czy coś takiego jest to jeszcze na pewno, ale to za chwilkę zobaczymy. Najpierw te paczki wymienne, zobaczymy, czy w nich coś poleci. W pierwszej zupełnie nic. Okej, niestety w tych paczkach nie było zupełnie nic, więc otworzymy jeszcze aż do momentu, gdy będą jakieś większe duplikaty, więc teraz paczka trzech zawodników osiemdziesiąt siedem plus. Niestety znowu bez karty niebieskiej. Naprawdę zaczęliśmy fantastycznie, a potem było tylko gorzej. Maignan osiemdziesiąt siedem oczywiście i e, dalej, co będzie obok niego? Morgan osiemdziesiąt dziewięć. Dobra, słuchajcie, niech będzie paczka trzech zawodników e, osiemdziesiąt sześć plus. Może tutaj? Dalej bez karty niebieskiej. I po raz e, chyba czwarty dzisiaj Modric, a w tym tygodniu już nie wiem, za dwanaście razy go trafiłem. Niesamowite. Co będzie obok niego? Kto się pojawi? Naprawdę bardzo nienawidzę tych długich e, animacji Edler. Dobra, słuchajcie, otwieramy ostatnią paczkę na teraz. Dalsze będę otwierał sobie jutro dla was w dalszej części tego odcinka, e, ale otworzymy tą największą, jaką chyba mam tutaj, czyli dwudziestu zawodników osiemdziesiąt cztery plus. Czy będzie karta niebieska? Niestety nie. Tylko w pierwszej paczce. I na koniec oczywiście, kto by mógł być inny, jak nie Modric. Zobaczmy jeszcze, kto będzie obok niego. Karim Benzema, więc chociaż tyle, że wysoki e, overall.
Dobra, słuchajcie, i ja wracam do was kolejnego dnia i słuchajcie, jak widzicie, trafiłem Andersona po raz kolejny i zdecydowałem, że po pierwsze, za chwilkę do tego przejdziemy, wyszło S B C o ikonę i to sobie zrobimy z tych, tych duplikatów, które tutaj mam e, i że będę robił po prostu S B C o e, kartę ikony Eusebio, bo e, coś muszę po prostu z tymi kartami robić, a bez sensu, żebym je wrzucał e, do jakiegoś S B C, które jest po prostu mi niepotrzebne, a kartę Eusebio chociaż tyle, że sobie i będę mógł użyć. I wczoraj wyszło mnóstwo S B C dodatkowych e, o paczki, między innymi trzy, trzy karty osiemdziesiąt pięć plus linii defensywy, linii pomocy e, i również osiemdziesiąt pięć podwójne ulepszenie jest dostępne dwukrotnie codziennie przez kolejne e, sześć dni i po raz kolejny zrobiłem dwudziestu zawodników osiemdziesiąt dwa plus. I to wszystko zrobiłem z kart, które trafiałem podczas tego odcinka, który widzieliście wcześniej. Także co, zgłaszamy sobie mm, kolejne S B C o ikonę, już chyba trzecie w tym odcinku, jak dobrze kojarzę. I zobaczymy, czy tym razem się poszczęści i uda się trafić coś dobrego, coś grywalnego, chociaż Cantona nie był naprawdę taki e, zły. Zobaczmy, czy to będzie coś lepszego od niego. Czy będzie coś w końcu warte więcej jak milion monet. I co będzie? Jest Blank, jest Owen, jest Klose. Wezmę Blanka, jest to jeden z lepszych obrońców w tej Fifie. Ja jego S B C nie zrobiłem, więc będzie, myślę, fajnie go e, użyć. Karta warta czterysta tysięcy, więc można powiedzieć, że jest, jest dobrze. I z jeszcze z nowych S B C, które wyszły, jest powtarzalne S B C, można je zrobić sto pięćdziesiąt razy i za dziesięć e, kolejnych wykonanych mamy kolejne jakieś paczki osiemdziesiąt trzy plus, osiemdziesiąt cztery plus e, i to jest trzech zawodników siedemdziesiąt siedem plus, gdzie potrzeba jedenastu złotych kart, w tym jedna e, rzadka. I wszystkie kolejne duplikaty wysoko ocenione wrzucam pod właśnie S B C z Eusebio. I kolejna paczka dziesięciu zawodników osiemdziesiąt trzy plus. Są Niemcy, S P O, więc będzie to prawdopodobnie Magul. Jest podwójny walkout. Bruno Fernandes. I kolejna paczka osiemdziesiąt trzy plus razy dziesięć. Brazylia. Lewe skrzydło, czy będzie to Neymar? Jest Neymar, którego trafiam pierwszy raz w tej edycji. Szkoda, że nie ma karty specjalnej aktualnie. I kolejna paczka dziesięć osiemdziesiąt trzy plus. Znowu bez karty niebieskiej, Portugalia, S P O i znowu będzie to Bruno Fernandes. I dobra, ostatnia paczka dziesięciu zawodników osiemdziesiąt trzy plus, miałem ich chyba ponad dwadzieścia i tylko w jednej pierwszej, którą otworzyłem, była karta niebieska. A teraz e, Parejo, znowu podwójny walkout, więc e, chociaż, chociaż tyle. Ale naprawdę liczyłem, że będzie w nich dużo, dużo więcej dobrych trafów. Bruno Fernandes po raz kolejny, trzeci chyba, czy dzisiaj, albo czwarty. Okej, chociaż tyle, że e, cztery segmenty już są e, zrobione w S B C o e, Eusebio, więc zostało już czternaście. Także lecimy, słuchajcie, do ostatniej paczki na dzisiaj. Jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie. Kolejny odcinek będzie prawdopodobnie we wtorek albo w e, środę i tam naprawdę już mam nadzieję, że uda się coś fajnego trafić. A zakończymy sobie paczką dwudziestu zawodników osiemdziesiąt trzy plus. Wszystkie pozostałe, które mam, będziemy otwierali w kolejnym odcinku. Gdzie ta paczka jest? Zgubiłem ją gdzieś. Ok, mamy dwudziestu zawodników, osiemdziesiąt trzy plus. Niestety, bez karty niebieskiej. Także to było tyle i widzimy się za dwa trzy dni w kolejnym odcinku na kanale. Na razie.